Mensinger Lizard. Mensinger Lizard jest to polska gitara z manufaktury Mensinger właśnie, z Waksmundu, miejscowości o wielkich historycznie dokonaniach, jeżeli chodzi o polską gitarę elektryczną. Natomiast no, mamy tutaj do czynienia z instrumentem typu dystyngowany Super Stratocaster. Dystyngowany Super Stratocaster z takich serii jak na przykład no, Pensa Sur, Sur, tego typu instrumenty. Oczywiście jest on dużo, dużo tańszy. I oczywiście jest to taki mały custom shop, czyli możecie sobie no, zamówić gitarę według własnej specyfikacji, na podstawie oczywiście modeli, które oni mają. I tak jak sobie wejdziecie na kanał, no to tych Lizardów u mnie już było sporo. Te Lizardy już no, zrobiły na pewno konkretną furorę, bo to są bardzo ładne i bardzo dobre instrumenty, więc też wiecie, że miałem ich chyba 4 albo 5 osobiście. W tym momencie został ze mną przepiękny niebieski. Za każdym razem jak biorę kolejnego, to chciałbym sobie je zostawić wszystkie, ale rozsądek mówi: weź się opanuj. Więc generalnie taki oto tutaj Lizard przed Wami, jeden z wielu, z pięknym topem. Jak szukacie dobrej gitary, fajnego, dystyngowanego Superstrata, to Lizard jest dla Was.